Okej, w tym odcinku pokażę wam, jak włożyć płytę do Xboxa. Tak. Okej, niezbędny wam jest Xbox albo PlayStation. No, zależy, kto co lubi. I spróbujemy, bo nie wiem, czy się uda. Spróbujemy włożyć Minecrafta. Dobra. Wyjmujemy płytę. Wyjmij się. Trzeba trochę poklepać. Spróbujemy włożyć Minecrafta. Gdzie jest Minecraft? O. Mamy Minecrafta. Okej. Wyjmij się. No, ważne jest, żebyście brali tak płytę i tak trochę pomasowali ją, co nie? Bo jak bierzecie ją tak, to ona się niszczy. A jak tak, musicie wieść, tak dokładnie całą ręką wziąć i włożyć tak. Kiedy płyta jest w środku, Xbox zacznie mówić, aż w końcu nie włączy się, co nie? Jak czasami się gra nie włącza, tak jak w tym przypadku się nie włączyła, trzeba zrobić tak. Oj, Xboxiku, przepraszam, nie będę cię już bił. Włącz się. No i proszę, włączył się. Musicie być, znaczy, no, morał tego jest taki, że musicie być mili dla Xboxa. Dobra, nie grasz już dzisiaj.
Try me, my fight, fist, fuck, on sight.